Jan Brzechwa, Żuk. Do biedronki przyszedł Żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Pani neczka widzi Żuka. Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył Żuk jak polny konik. Z galanterią zdjął melonik i powiada: Wstań biedronko, wyjdź biedronko, przyjdź na słonko. Wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się biedronka. Niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z Muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka. Piegi mieć to także sztuka.